Siemanko moi drodzy, witamy was w wspólnej serii koopowej z Awką.
Cześć!
Dzisiaj sobie polecimy, słuchajcie, z nową serią koopową, na którą na pewno długo czekaliście. Pisaliście, że chcielibyście jakąś wspólną serię i stwierdziliśmy, że w końcu się za to zabierzemy. I dziś wybraliśmy LEGO Harry Potter, ponieważ gry LEGO nam naprawdę bardzo dobrze idą. Już mamy na kanale chyba dwie serie, w tym jedną niepełną. Także to jest właśnie Harry Potter. <laughs> LEGO, zapraszamy do oglądania. Jeśli wam się seria podoba, koniecznie zakciukujcie ją już na wstępie, bo w sumie nie wiecie, czy wam się spodoba, ale możemy się założyć, że wam się spodoba, więc już możecie zakciukować, żeby nie zapomnieć później.
Dobra, dobra, zaczynaj.
Także lecimy na klawiaturze, słuchajcie, tu się gra lokalnie, więc jest jeden ekran, będzie dwóch ludzi zwykle, więc robimy tego. Enter.
Jej.
O Boże, patrz.
Widzę.
Patrzy. <laughs> O, używa gamę 1, dobrze. Także oglądajmy film!
Uuu! Prive drive.
Prywatny drive.
Daj mi. Daj mi.
Wikipiciu. Jezu. I ta gra jest bardzo śmieszna, więc mamy nadzieję, że będziecie się śmiać też z tej gry.
Takie śmieszne żarty.
Patrzcie, McGonagall ma spocone czoło.
W ogóle nie wygląda jak McGonagall.
A nie, to były jej włosy. A nie, to jej włos. A to Hagrid.
Ho, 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 ho. Ale dowcip.
Hagrid cały w ziole.
Zamiast dziecka dał kwiatki. Ho, ho.
Dureń. Stary brodacz. Patrzcie, dziećko. To Harry Potter, chłopiec, który przeżył.
O matko, jak on wygląda.
Urodził się w okularach. Taka choroba, wy się śmiejecie.
<laughs>
Ale surdut. Ale przynajmniej dali mu koc. Jakie tam w ogóle dildosy w tej szafie. Patrz jak wpierdala.
Ej, oni są za chudzi. A w sumie nie ma grubych Lego.
Nie ma grubych Lego. Chamsko.
<laughs>
Ale ta pani... Jak ona się nazywa? Pani z Private Drive?
Petunia.
Petunie, właśnie. Ona ma cycki, zobaczcie. Płaskie, ale cycki są.
Te sowy, o matko.
Boże, straszny koszmar. Grzyb wszedł.
Straszne, no.
I te dziurawe nogi, patrzcie jak wylizuje talerz, jak swoją dziewczynę na walentynki. O, to ta śmieszna scena, gdzie sowa wali w okno.
O. Ale zacenzurowali ją.
Chamsko, gdzie jest wersja dla dorosłych? O kurwa, z pralki wszystko wyleciało. Prali listy.
A ten dalej je, wyjebany.
Oni prali brudne pieniądze, słuchajcie, w tych kopertach. O, Czekajcie, trochę zgłośnię grę. Słuchajcie, pierwszy odcinek może być taki, że na przykład będzie za głośno gra, albo my będziemy dziwnie słyszeć, bo my dopiero testujemy to.
Będziemy dziwnie słyszeć.
Wszyscy będziemy dziwnie słyszeć. Nie mamy słuchawek, więc wszystko leci, słuchajcie, z głośników, więc może być naprawdę różnie.
Hagrid, ho, ho, ho.
Cholipka cipka.
Jesteś czarodziejem.
Jesteś czarodziejem, Hagrid. Hahary.
Hagrid.
<laughs> Powiedział mu to. <laughs> You're a wizard, Hagrid.
Kądziu wykaże się dużą znajomością Harry'ego Pottera, widzę.
O, ja bardzo lubię. O, czekajcie.
O!
Stój, stój, stój!
Jest! Jestem Harrym!
A ja jestem Hogrot.
O, pomachałam.
Dobra. Musimy, słuchajcie, ja jestem Hagrid po prawej stronie, a więc to źle siedzimy.
Trudno.
A weź ciśnij F2.
F2?
No.
Nic się nie stało.
Aha. No dobra. No nie wiem, no trudno, słuchajcie, to ja będę po prostu, ja będę Hagridem, no przecież wyglądam nawet podobnie. Dobra, ale ja muszę zobaczyć, czym tu się skacze.
Wow! W ogóle
O Boże, wyjął coś.
to jest jego różdżka.
O! Coś się zmienia. Tym się skacze, okej. Tym się skacze, tym się atakuje.
I ja nie mogę jeszcze czarować. No tak, nie mam jeszcze różdżki.
Rozpierdolę te stoły.
A czym...
Czym się czaruje, nie? A ty nie masz różdżki!
No nie mam.
<laughs> Tylko ja mam, Dildo King.
Ja mogę machać ludziom.
Ej, Harry, uciekaj przed moim dildo. Harry!
Nie!
Harry!
<laughs>
Dawaj dupę! Dawaj dupę, jak się toczy! Dawaj dupę!
Ciekaw.
O, jakaś stara wiedźma.
O Boże, co to za... Patrz na to.
Podniosę cię, suko!
On ma wózek. Ja chcę tu usiąść.
O, fuck.
Ja chcę na to usiąść.
<laughs> Harry, ja cię będę woził.
<laughs> Ale jak na to usiąść? Ej, no ja nie znam moich klawiszy.
No to używaj, to jedzie!
O właśnie!
Ożył!
O nie, ej.
Anioł na resorach.
Nie wiem, którym to mam akcję. O!
O, mam tutaj ten...
<laughs>
<laughs> Kurwa! Harry Potter historia alternatywna. Chłopiec urodził się bez nóg. Harry, chodź do szkoły.
Nie chcę jeszcze!
Wypierdalać z mojego baru.
W ogóle co tu się odpieprza? Ty tam na górę można wejść.
Ty tu wszyscy tańczą.
<laughs> Co tu się dzieje?
Dobra, chodźmy, bo kontynuujmy ten.
Ale ja chcę tu wejść.
To dalej chodzi! O mój Boże, to żyje.
<laughs> Ja chcę tam wejść na górę.
Ale tam nie można.
Czy tu można coś zrobić z tymi, tu, o tu.
Tu cast... O, Wingardium Leviosa! Leviosa! Można.
Hold, J.
Num 2.
O!
I co, stara wiedźmo?
Nie, czekaj. No właśnie!
Wow!
Ale ja tam powinnam stać, wiesz?
A, dobra, dawaj.
Czekaj. Współpraca, dajesz.
Dawaj, dawaj chory.
To chory.
Chory! Chory Potter! <laughs> Ty mózgu!
To jest prawdziwa kooperacja.
Kopulacja. Dobra, ciśnij to. Zrzuć mi wajchę, Harry! O, prawie mi na banie!
Masz. Łap! O!
Leviosa!
I gdzie teraz tą wajchę?
Nie wiem, czekaj, tutaj.
Na to krzesło, czy... A tu co jest?
Tymoteusz, wajchę przełóż. Tutaj, chodź tu.
Ale tam było coś fajnego.
Dobra, przekręciłem wajchu.
Ale patrz! Patrz, tu jest coś. No nie, odejdź, babo.
To twój wózek, Harry.
Nie tu, patrz, co to?
<laughs> Już go znasz.
Co to?
No wiem, ale tu trzeba dwie jakieś elementy.
Ale...
Kuźwa, spierdalaj z tymi elfami mi stąd.
Co to? Tu.
To jest jakaś znajdźka, ja już tutaj coś włożyłem, coś trzeba do tego obrazu włożyć i wtedy będziemy mieli znajdźkę, ale nie wiem, czy chcemy wszystkie znajdźki.
Dobra, idziemy.
Kuźwa.
<laughs>
Well. Well played.
O! Lica pokątna.
Lica?
Ulica. Ulica.
Patrzcie. Otwórz się murze.
Harry rozwala wszystko, turlając się.
The wall. A Hagrid nie może, bo ma przepuklinę.
Hagrid się nie może turlać?
Nie.
A to słabo.
A czym się czurlasz? Turlasz.
Ja się turlam H, ale wiesz, ja nie wiem, co tam u ciebie.
O, czekaj.
Tu coś jest.
Boże, cały czas nie rozumiem klawiszy. Czekaj, tym się skacze.
<laughs> O Boże, się oplułam.
Tym się skacze.
Tu coś jest.
Tym się nic nie robi.
O, pomachałam do kogoś i coś... Wow!
Flipendo! Patrz, wywaliłem z beczki jakieś śledzie.
Znalazłam znajdźkę. A ja weszłam do beczki.
Fajnie.
Patrz, <laughs> jestem beczką.
<laughs> Kuźwa.
Idę. Idę kupować różdżkę.
Teraz wejdziemy do Mordoru. Co ja w ogóle robię? Patrz, jakieś w ogóle sprząta coś tutaj.
Idę kupić różdżkę.
Harry, nie wstydź się! Oni ciebie pokochają, jak rzucił.
<laughs>
Czekaj, tu jest coś. Magiczne nożyce. Harry, chodź, ostrzyżymy cię. Ostrzeżymy cię. Postrzyżymy.
Ostrzeżemy? Przed czym? Przed Voldemortem?
Ale tu wszędzie ci ludzie chodzą, czy nie można ich jakoś zabić? Avada Kedavra!
O, patrz, to jest ten! Quirrell! O nie, to Voldemort!
O kurwa, patrzcie, chodzi! Zabij go teraz!
Spoiler!
Squirrel.
Jak ciska tymi piorunami!
Squirtle.
Quirrell. Złapmy go! Czy już wszystkie... Kiwam ludziom w ogóle! Harry jaki przyjazny.
Przyjazny Harry.
Rozwala beczki czołem.
Beczka śmiechu.
O, tu coś jest.
O, można pick up the ingredient, super.
Mam pająka.
Co tu, by coś... O, odłóż go! Ja nie mogę z tym nic zrobić.
<laughs> Co tu robi?
O! O! Uuuu! Stolik zrobiłem zajebiście.
A, tutaj trzeba to wrzucić.
Pierdolnąłem stolik.
Harry już czaruje, mimo że...
A tam jest ten, zobacz, McGonagall. I tam jest ten fioletowy, ten co trzeba zbierać, ten.
Tak?
Naprawdę.
Ta moneta.
Harry, przyniosłem ci kwiaty!
Wrzuć to! Wrzuć to tu.
Zajebiście. O, lody! Jakubie, zrób mi loda. Mam loda! Harry, chcesz loda? Patrz, patrz, kuźwa, jakie słodycze ma w rękach.
Dawaj! Masz dildo.
Squirrel! Żryj to!
W ogóle dlaczego ten jego parasol jest różowy i wygląda jak dildo?
Nie wiem, ale włożyłem dildo i teraz się wszystko gotuje. Zupa z dildo wybucha mi w twarz. Patrz. Ale nie idź tam, nie idź tam, chodź, musimy tu skoczyć
Czemu? To weź mnie tam zaczaruj.
na ten dach, ale jak?
Wiesz, Wingardium Leviosa.
Leviosa! Ale nie mogę ciebie, akurat mogę wszystkich oprócz ciebie.
Leviosa. To wybuduj ten stolik i może z tego stolika da się skoczyć.
Okej.
Nie wiem.
Dobra, chodź. Jak to spierdolisz, to cię zabiję. Uuuu!
O!
Super! <laughs> Super! <laughs> Idziemy stąd.
Tak.
Hagrid grubas.
<laughs> Jesteś za gruby.
Tu, it's funny because he's fat.
<laughs> Idę. Nara.
Tu jest bank tych gringotów.
Serio, żeby wejść do banku, trzeba pociągnąć za bajkę.
Jaka wajcha. Uuuu! Ja takie rzeczy, ja takie ćwiczenia na siłowni wykonuję.
Nie chodzisz na siłownię. <laughs>
Chodziłem. O, patrz, w ogóle Leviosa na książkach zrobiłem.
O, tu też zrób. To wyjdą monety.
Tu coś jest.
Czemu ja nie mogę czarować? To jest nie fair.
Okradnijmy gnoma, bo jeszcze nie jesteś... Jeszcze nie skończyłaś Hogwartu, więc wszystko jest zakazane dla ciebie.
No czaruj. Dla ciebie też, bo też nie skończyłeś.
<laughs> W sumie tak.
<laughs>
Nielegalny Hagrid. Hagrot.
O Jezu, te gnomy.
Rozwalę im, kurwa, robotę.
Chodzi, wszystko im niszczy.
Only goblins, goblins, goblins hello. Goblins. Hello, goblins. Help me, goblins.
<laughs> Co ty tu odpieprzasz w ogóle?
Niech się nauczą, gdzie ich miejsce, niewolnicy, podludzie.
O, tu.
Nie, nie mają brody. Patrz, jak stemplują, jak panie na poczcie.
Harry tylko chodzi i macha do wszystkich.
O.
O, nie zwracaj na niego uwagi.
O. Z pięści go.
Boże, ale on strasznie wygląda.
Taki straszny klocek Lego. Pokazał go. O kurde, grzyb wszedł.
Te oczy. Jezus. Koszmar.
Mięso wyjął w ogóle z brody. Klucz z Harry Potterem!
O, ma bryloczek z Harrym. Spoko.
Kisnę. Coś wpisał w tym tablecie. <laughs>
<laughs> To jest właśnie humor Lego.
Podoba mi się.
<laughs> No na naszym poziomie.
Totalnie.
Ta gra od ilu lat jest? O nie, gram teraz tym.
Od 18.
Ja gram teraz z tym gnomem, czaisz?
Wow! Tutaj jest klucz, znaczy dziura.
Co ja tu robię? Strasznie jakoś niewygodne mam tutaj te klawisze na tym numlocku, szczerze mówiąc.
Dobra, czekaj, bo ja tu otwieram.
Alright.
No wolę być Harrym niż tym strasznym gnomem.
Czym się strzela tym dildosem tym? O, tam są te!
Tu!
Chodź tutaj, tutaj jeszcze...
Tu! Tu!
Tutaj otwórz, tu jest, trzeba obrabować skarbiec tego, Dumbledorta.
Tu otwórz! Czekaj. Co ja mam tu kliknąć? Co ja mam tu zrobić?
Dobra, szybciej, bo...
No ty to zrób może, ja nie wiem.
<laughs> Co to jakoś w ogóle wózek?
Pomóż mi.
Czekaj. <laughs> They see me rolling, they hating, controlling.
<laughs> Właśnie mnie przejechałeś.
<laughs> Swagrit. <laughs>
Sakri. Ej, no nie wiem, co z tym zrobić, żeby to otworzyć.
Jak się tym steruje?
Jak to otworzyć?
Próbuj.
Wiedź w to! A nie we mnie! <laughs>
Co ja robię? Czekaj. Może ty musisz to zrobić.
No właśnie, może ty.
Ale nie, tu trzeba mieć pewnie jakiś klucz.
Jaki?
No, jakiś trzeba mieć. Dobra, chodź, tutaj, tutaj jest na pewno.
No dobra.
Dawaj tu. O, jestem tym chorym.
A może Harry może to zrobić?
Nie wiem.
Idziemy, dobra.
No kurde, no nie możesz tego zrobić?
No zrobiłam to!
Ale spróbuj tak dłużej przytrzymaj.
No dobra.
Nie puszczaj tego, gnomie.
On nie ma tyle siły, ty musisz to zrobić.
Oj, kurde, dobra, czym to się robiło?
Widzisz?
Kurde.
O!
Ty jesteś?
Nie. Ty.
<laughs> Jak się zmienia? Jak się zmienia duszę? A tu? Co tu jest?
Nie wiem. Odejdź.
Może tutaj? O ja, ale otworzył sejfa. Wow!
Co tu się dzieje?
Żyrandol się jakiś robi.
Myślisz, że to będzie...
O ja pierniczę.
What?
Niesamowity obraz.
To wcale tak nie wyglądało w Gringotta. Co oni kłamią?
No trudno, no. Ale
<laughs>
wypadają pieniądze, chodź tutaj.
No czekaj, tu się coś dzieje.
Boże, cały czas wciskam ten...
No chodź tu!
O, tam jest otwarte przejście!
No właśnie, no chodź, biegaj gdzieś.
Wait for me, Harry! Wait for me!
Jedziemy, kurde. Oj, czuję, że będzie grubo.
O!
Wow! O! <laughs> Ale coś mi strzeliło w kręgosłupie. <laughs> Złamał mi
Skręcił kark na nagraniu. Patrz, jaki tutaj wielka kłódka. Jak moja dupa. O, super rzeczy. Czekaj. Miotły w ogóle jakieś. A nie, to pochodnie.
To jest w ogóle pełno...
Patrz, kuźwa, ten strażnik.
Wow, smok! Zabij go.
Płonę!
Chodź, bo zginiesz.
Schowałem go.
Chodź tu.
Ale to krypta Harry'ego.
Czemu? No dobrze, chodź.
Tu leżą jego rodzice.
No i co teraz?
Patrz ile pieniążów. Nie wiem, ja tutaj czaruję, więc w zasadzie śmiesznie. <laughs> Jakie w ogóle tajne przejście.
Może przełącz się na Harry'ego.
Nie martw się, ja tutaj wszystko rozwalę, ja tutaj jestem od rozwalania.
No dobra, ja mogę,
O, widzisz, widzisz, to było potrzebne.
ja jestem tym tylko klucznikiem.
Ja tu tworzę. Co to za stolik?
Znowu zrobił stół.
<laughs> O, uciekaj, uciekaj, pająk, pająk!
Chyba Hagrid. Wow. Dziwne rzeczy. Wyjść. Dobra, no to chyba to wszystko już, co?
No.
O nie!
Tu! Nie doskakuję.
Czekaj.
Mam za grubą paździerz.
Czekaj, a ja którym skaczę? Tu, ty, dobra. To ja też nie... A czekaj, ja na to stanę!
A tu dasz radę otworzyć? O, no!
Właśnie!
Wingardium Leviosa!
Idziemy.
Ale to otwórzmy jeszcze, no.
No ja nie wiem, jak to otworzyć.
No tutaj masz te gnomie swoje rzeczy.
<laughs> Mam tu swoje gnomie rzeczy. Nic nie mogę z tym zrobić.
Nic nie możesz, naprawdę?
Nie.
No dobra, to chodźmy.
No klikam, ale nic się nie dzieje.
Idę na tory. O kur...
Poszedł.
Koniec. No kurde, weź się spawnuję tam cały czas. Straciłem dużo pieniędzy.
No i jak mogłeś? Poczekaj, ja bogata jestem, jaki ty biedny.
Wow, patrz Harry, jaki jesteś bogaty. Urodziłeś się na szczycie, skurwielu. Zabrali w ogóle.
W ogóle weszli do jeszcze jednej skrzynki. What?
Disco. Underground.
Oj, to chyba nie ta krypta.
Jezu. Straszne. O, sproszkowany napletek Voldemorta. Schował go pod brodą, tam gdzie bezpiecznie.
Nie.
Też mam tu skrytkę taką.
<laughs> O, idziemy go... Tak!
To ten Lupin, nie? A nie.
Co? To jest Ollivander.
A, no tak. A tu patrz, kwas wszedł, wylał się.
Wszedł czy wylał się?
Wylał się, a potem wszedł.
Aha.
O, starzec.
Dostał dildo. Oj, to nie to dildo. To może to.
Podobne. O, wibruje!
Oj, no chyba...
3 stopnie wibracji.
<laughs> O, to może to. O, to to!
A to Voldemorta.
O, to muzyka.
Zaraz zniszczy świat. Niszczyciel światów.
O, jaka radość, że ma swoje dildo. O Boże.
Pokasowe.
Koszmar.
Widziałeś, co on miał w kroczu? Jakiego
O ja!
bydlaka? O Boże. Spadły mu okulary.
Miała być epicka scena.
Udało się!
Skończyliśmy!
Do tego.
Jesteśmy słabi!
Slytherin. True Wizard. Nie tak źle, nie tak źle.
O! Bywało gorzej.
Nie tak źle.
Oczywiście całe złote moje.
Bo ja straciłem na torach.
<laughs>
Ale 55 mamy, można kupić pewnie jakąś postać.
I złoty kloc.
Ani jeden. O, jeden!
Ale to ale 200 w całej grze chyba, nie?
No chyba tak.
Uuu, wciśnij uuu! Dobra, lecimy jeszcze z drugim levelem, bo w sumie szybko nam poszło.
U, ten kocioł.
Kocioł pełen kwasu. Kwaśny kocioł.
O!
Tu peron 9 i 10 czwartych.
Tu spotkamy rodzinę Rudych!
Patrzcie, jacy mafiozi w ogóle chodzą.
No, wszyscy tacy sami.
Jaki bilet? PKP. Czy PKP?
O, Percy.
O kurde, prefekt.
O, telefon dzwoni.
Profesjonalny streamer.
Nie streamujesz teraz.
Dobra, a racja. No to ja myślałem, że stream leci. O Boże, popchnął mnie, wjechał we mnie swoim wagonem.
O nie, połamał okulary. I tego nie było w książce.
<laughs> Połamał okulary.
Ups.
O kurde.
Ale zjebał.
<laughs>
O, i oczywiście Hermiona.
Ale głupie. A ja pamiętam nawet to zaklęcie. To było chyba coś tam Okular Reparo. <laughs> Było Reparo, ale kurde, myślałem, że będzie level na tym, w dworcu.
Nie ma. Pa, pa.
O kurde.
Jaki rozwalony.
Jakie łodzie, wyjebany.
<laughs>
Jak jedzie. They see me rolling. Jestem Draco Malfoy. Pragnę cię.
Pragnę cię.
Masz małego. Jak weszli, kurde, attention whore. Cały czas mi się wydaje, że ona ma tutaj tą kroplę potu jak w anime. I ona cały czas taka zażenowana jest tą swoją pracą.
Może jest.
O, nie ma tego Gryffindora.
<laughs> U. O, Snape.
Snape. Wciąż żyje.
Co za spoiler chamski.
Nie, nie chodzi o to. Chodziło mi o aktora.
A. U. Co za przegryw.
Ta tiara wygląda, jakby była zrobiona z gówna. Boże, ten wąż ma taką straszną głowę żołądziową. Zobaczcie. Jaki benis.
O, jak się Quirrell cieszy.
O, on zrobił toast pustą szklanką.
Boże, Percy, jaką on ma fryzurę.
Zajebistą.
Chciałbyś taką?
Trochę jak Bobru.
Ciekawe, czy to będzie otwarty Hogwarts, czy będą zamknięte poziomy.
Nie, chyba level będzie. Levele będą.
Tak?
Nie wiem. Zobaczmy. Hogwarts!
O, dormitorium!
O, jesteś po
Rozwalmy je całe!
Ja jestem tym! Rudym!
<laughs> Jesteś Ronem. No.
Co ja robię w ogóle? Jakimś w ogóle moją myszą steruję, patrz!
O, to twój ten.
Tędy!
O, czekaj, tu jest klocek! Wow, co tu się stało?
Poka myszę. Ale tą myszą pewnie można chodzić. O, znalazłem gold brick.
Tak.
Kurde, nie mogę się ruszyć.
A ja też, zacięło się.
Wyciskasz coś w ogóle tam?
No, nie mogę zejść z łóżka. Coś...
Chujowa gra 2 na 10.
Ej, zacięło się.
O, ale ja w ogóle się nie mogę ruszyć.
O, udało się.
Aha, bo ja jestem myszą. Aha, okej, nieważne. Czekajcie, 3, 5, 2.
Biorę... Weź zrób Wingardium Leviosa.
Ale ja nie umiem czarować nigdy.
Umiesz.
Czekaj. <laughs>
No nie, to nie było Leviosa.
No mówię, że nie umiem czarować. Czekaj. Naprawdę, ja nie mogę czarować, ja jestem upośledzony. O, patrz, pokasowe. O, jakiś cobwebs trzeba w pajęczynę trzeba. Kurde, nie chcę tym szczurem, da się go jakoś zabić?
Tu. Tu. W ogóle patrz, Ron, tam znalazła twój klocek.
O, mój klocek.
Ta twarz. <laughs> Znalazła twojego klocka.
Klocek pod łóżkiem.
Dobra.
5. Dobra, piątka.
Tu jeszcze trzeba.
Ja to wszystko chcę zebrać.
To zbieraj. Na tą skrzynię już zepsułeś, bo tam... O, dałeś radę.
Ty w ogóle <gasps> Tam jest tajne przejście, stary, patrz. Znaczy... Stary.
<laughs> Stary.
<laughs> Nazywa swoją dziewczynę stary.
Chodźmy tu.
<laughs>
Chodźmy tam.
Jej! Idziemy.
To jest nasze dormitorium. Wszystkich poraźmy prądem.
O, Neville!
O, tutaj typ śpi.
Wyjebmy go!
Wszyscy od razu
O, wow, zamknął się tam, umarł.
Co tu się dzieje?
Bekło coś w ogóle.
Wow. Gryffindor Boy.
Gryffindor boy, Gryffindor boy, tak na mnie mówią.
Odblokowaliśmy Gryffindor Boy. W ogóle co tu się dzieje?
No zacina się gra, nie?
A no bo ono się zapisuje.
Aha, fajnie.
Wow, co ja robię?
Co tu się dzieje? Niegrzeczni studenci, wszystko się zmniejsza.
Co to za czary?
Zwiększmy cycki Hermiony. Popatrzcie, jak biegnie. Zjadł to.
Co on zjadł?
Zostaw to, szafko!
Szafko, oddawaj te klocki!
Oddawaj moje klocki! O, tam jest ta gruba pani.
Szafko! O nie, szafko!
A ta co w ogóle się kuźwa relaksuje? Czy ona śpi tam?
Nie wiem, może się masturbuje.
No tak trochę wygląda. Zobacz.
Zróbmy jej krzywdę.
Zróbmy jej dobrze. O, nie ma masturbowania się, to nie katolickie.
<laughs>
W tej szkole przestrzegamy tylko katolickich zasad.
O, zdjęliśmy spodnie Dumbledorowi.
<laughs> Śmieszny.
Co za jazdę. I co zrobić z tą szafką? Ona chyba będzie po prostu chodzić i jeść, więc idziemy.
Chodzi ci jeść?
O, Hermiona z nami poszła. A my jeszcze jej nie lubimy przecież.
Zaraz ją polubimy. Nic, zaraz ją polubimy.
O.
Patrzcie, jest duch bezgłowego Nikolasa.
To nie. Chyba?
Tak.
To on?
No na stówę, on zawsze tutaj był na tym piętrze. Potwierdzam, byłem w Hogwarcie. Dobra. Co tu się dzieje? Tu jest tyle rzeczy. A to? Wow!
Wow!
Żarło mnie! Slytherin mnie zeżarł.
Mam nadzieję, że nie straciłeś monet.
A co to? Że nie straciłem many.
Miliony monet!
A co się z tym robi? Czekaj.
<laughs> Dzięki.
O, jestem Hermioną. Dobra, mogę być Hermioną w sumie. Why not?
Już? Ale się jeszcze nie poznaliśmy. A w sumie poznaliśmy się w pociągu. Tędy!
Tak, ale oni nie lubili Hermiony. Brawo, właśnie straciłeś życie i pieniądze. <laughs> Musisz to robić!
Chory Ron. Co to w ogóle? Coś tu trzeba w ogóle wcisnąć?
No odejdź.
Scabbers. Release Scabbers. Musisz zrobić coś tam Scabbers. Ale chyba się nie da, wiesz, jeszcze.
Znowu jestem Harrym, nie chcę być Harrym.
Dobra, daj...
O.
Odsuńcie się wszyscy ode mnie.
Dobra, no, dobra, rób.
Proszę odejść.
No rób.
Spierdalaj!
No rób.
Nie mogę. To musi Dumbledore. Dumbledorem trzeba tu przyjść. Dumbledorem. Aha, fajnie.
Ale i tak mamy tam iść.
<laughs> Okej. To tu.
No właśnie, tam byliśmy.
Tutaj trzeba iść.
Znowu. <laughs> Ja z tobą nie gram. Ja tu zbieram monety, a ty to wszystko tracisz.
Proszę się uspokoić, studenci się nie całują na przerwach. O, tam gruba bani. Pani znaczy.
Gruba bani.
<laughs> Gruba bany, banyku. No dobra, dawaj, rozchyl to.
Czekaj. Nie, ja chcę być Hermioną, dobra.
Hermione Granger.
A to jakiś skrzat lata w ogóle.
Pokaz krzata. Well, no dobra, to może tutaj.
No dobra.
Wszędzie jest wszystko pozamykane w zasadzie. O, jest skrzynia.
Już utknęliśmy.
Co robić?
Brawo dla nas.
Bobru solucja. Czekajcie, ja to przeskoczę. Ja to naprawię. Czemu tam jest ten skrzat? Co on robi, no?
No nie wiem, co trzeba z nim zrobić. Trzeba w niego trafić czarami?
Nie wiem, może jednak tutaj. Do naszego dormitorium, może trzeba przeczekać noc, nie wiem, do rana.
Myślisz? A czekaj, patrz, tu musimy stanąć i pomachać.
Aha. Otwarła nam. Otwarła grodzie.
Chodźmy. A teraz nam pokazuje, że mamy wyjść.
No dobra, to chodźmy tam. Fajnie było.
Super, super misja.
Ale przynajmniej wiemy, że działa. Ja pierniczę, działa.
Nie, naprawdę nie ogarniam, co my mamy zrobić. Jesteśmy ułomni.
Dobra, tutaj. Czekaj, only can... O, trzeba ten... To Harry Potter! Trzeba w Pottera wejść.
To wyjdź.
Nie mogę.
Albo ja nim jestem.
Aha. Dobra, i użyj.
<laughs>
O, i widzisz? I teraz się... Spierdalaj z tym szczurem!
No i co teraz? Nic się nie zmieniło.
Serio? A powinno się... Nie, ja po prostu nie rozumiem tak bardzo tego sterowania. A to co to jest?
To się powinno otworzyć. Ale ty jeszcze się chyba nie nauczyłeś. A, widzisz znowu Dumbledora, tam nam pokazuje, kto musi być. Dobra, tu trzeba na pewno zrobić ten, słuchaj. Trzeba zmienić, żeby się schody zmieniły.
Jak?
Jakaś musi być wajcha.
O, czekaj, tu jest Dumbledore.
Wow. To on? To on!
Może zawsze musisz mi wejść na ten tor mojej różdżki. Zawsze dostajesz po dupie.
Release Scabbers. Ciężka gra, słuchajcie, naprawdę.
Już nie wiemy, co robić.
Czekaj.
To jest takie przykre.
Może trzeba być Hermioną. <laughs> O! Czekaj. Num 2 to release Scabbers. Jaki Scabbers? Co to jest? Nic się nie da, nie?
Nie no, nic się nie dzieje.
A tu? Ron can send Scabbers into <gasps> Boże, Scabbers to jest nazwa tego szczura! Gdybym wiedział, on się jakoś inaczej nazywa, jakiś łękotek, grzechotek czy inny kuźwa. Czekaj. O, patrz! O, o!
O kurde, jak to wygląda okropnie.
Ochyda. O ja pierdzielę, to Cerber. Trzecie piętro, uciekł, patrz. Wystraszył się. Zlękał trochę.
Co ten Dumbledore robi? Machajmy mu.
I co teraz?
Trzeba było mu pomachać.
Aha. Well. Well played. Dobra, kończymy.
Kończymy.
Kończymy w tym momencie nasz odcinek, słuchajcie, więc jeśli chcecie więcej tych odcinków, jeśli chcecie, żeby seria się utrzymała na kanale, zakciukujcie film, subskrybujcie i komentujcie. Wszystkie wasze komentarze są bardzo mile widziane, mam nadzieję, że wam się bardzo to podoba. Dajcie znać. No i zapraszamy na grupę Typowe Esu na Facebooku, linki są jak zawsze w opisie. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, mam nadzieję z Harry'ego Pottera Lego. Pa, pa ludzie, dajcie znać, jak wam się podoba na dole. I czekamy na kciuki. Pa, pa!
Uuu.
Bye, bye!
Ała.